Dokąd się wybierasz? Spytał Thorin takim tonem, jakby zgadywał, że coś się dzieje w obu połowach duszy hobbita. Czy nie przydałoby się ci trochę światła? Odparł Bilbo, usiłując się usprawiedliwić. Lubimy ciemności, oznajmiły chórem krasnoludy. Ciemne sprawy najlepiej załatwiać po ciemku. Jeszcze mamy kilka godzin do świtu. Oczywiście, rzekł.
Prośby nie posłucha. W imię Ojca, Syna, Ducha, widzicie pański krzyż? Nie chcecie jadła, napoju? Zostawcie nas w spokoju. A kysz, a kysz. Widmo znika. Już straszna północ przybywa. Zamknijcie drzwi na kłódki. Weźcie smolny pęk łuczywa. Stawcie w środku kocioł wódki. A gdy laską skinę z dala.
Gdy poszukiwania nie dały żadnych skutków, położył się obok łóżka i zajrzał pod nie. Włosy zjeżyły mu się na głowie. W ciemnym kącie coś się poruszyło. I naraz ujrzał czarnego kota. Maciuś na jego widok zamiauczał przyjaźnie i wyskoczył z poduszka. A idziesz ty, fuknął nań ze złością i nagle roześmiał się. Szukał groźnego i niebezpiecznego.
Pomimo mnóstwa prac domowych zadanych czwartoklasistom na ferie świąteczne, Harry nie miał najmniejszej ochoty zabrać się do nich po zakończeniu semestru i spędził cały tydzień, jaki pozostał do Bożego Narodzenia, ciesząc się wolnym czasem razem z innymi. W Gryffindorze było prawie równie tłoczno jak podczas semestru, a sama wieża jakby się nieco skurczyła, bo jej mieszkańcy rozrabiali bardziej.
To nie było miejsce dla dziecka. Mandalorianin szedł zaułkiem, a u jego boku unosiła się srebrna gondolka. Jej malutki lokator był na wyciągnięcie ręki. Nie groziło mu niebezpieczeństwo. Siedział z szeroko otwartymi oczyma i rozglądał się z cichym jękiem. Slumsy na planecie w zewnętrznych rubieżach.
Harry, Ron i Hermiona wspinali się po stromych schodach wiodących do sali wejściowej. Harry wciąż rozmyślał nad słowami Malfoya, a Ron wściekał się na Snape'a. 5 punktów za to, że eliksir był w porządku. Hermiono, czemu nie skłamałaś? Mogłaś powiedzieć, że Neville sam go zrobił. Hermiona nie odpowiedziała. Ron rozejrzał się. Gdzie ona się podziała?
Płynęli, a tymczasem rozwidniało się i było coraz cieplej. W pewnej chwili rzeka skręciła, okrążając ramię lądu, wysunięte z lewego boku. Pod skalistym urwiskiem woda klipała na głębi i przelewała się z pluskiem. Urwisko szybko zostało za nimi, brzeg się obniżył, drzewa zniknęły.
Wieczorami, kiedy już zjadł talerz wodnistego kapuśniaku, Charlie szedł do pokoju staruszków posłuchać ich opowieści i powiedzieć im dobranoc. Wszyscy dziadkowie i babcie mieli ponad 90 lat. Byli pomarszczeni jak suszone.
Siadł z takim pośpiechem, że zamiast na
Niechaj się wódka zapala.
A
stołek trafił na
Tylko
tymczasem u nóg łasił mu
podwórko.
żwawo, tylko śmiało.
się puszysty kot.
Już tam gotów.
Co u licha?
Tonęły w ponurych cieniach,
Szepnął. Gdzie on się podział?
Harry już się odwrócił.
z których w każdej chwili mogło wyłonić się coś strasznego.
Byli już na szczycie schodów. Reszta klasy mijała ich, zmierzając do rzeki.